Chodź. Chodź, Krucuś, chodź. Co, Krucuś? Co, polatać chcesz? Po drzewku latać, tak? Po drzewku latać, po drzewku latać. Po drzewku latać. Co? Krucuś. Bawić się chcesz. Krucuś. Co? Co? Co tam słyszysz? Co tam się dzieje? Chodź. Chodź, Krucuś. No chodź. Krucuś. No chodź. Krucuś. Krucuś. No co robisz? Chodź. No chodź. Chodź. Chodź, Krucuś. No chodź. Chodź. Co, drzewko teraz podobało ci się? No chodź. A. Tu przyleciałeś, tak? Tu przyleciałeś. Tu przyleciałeś. Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Hop. Dawaj ogonek. Dawaj ogonek. Dawaj ogonek. Krucuś. Co? Co ty robisz? Co ty robisz? Chodź, na drzewko cię puszczę, chodź. Chodź, puszczę cię na drzewko. No, lataj troszkę. Polataj troszkę, no. Leć. No, Krucuś, leć sobie na drzewko. O. Pokaż się, jak ty tam latasz. Krucuś. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Lecisz na górę? No to leć sobie, posprawdzaj wszystko. No, poleć, leć, leć. Leć sobie, posprawdzaj wszystko. Leć. Krucunia. No to na razie, bywaj. Czy nie chcesz jeszcze? Krucuś. A, powiedz pa. No.